Hejka, opowiem dzisiaj o hodowli krocionoga olbrzymiego. Te ogromne stawonogi są zaskakująco łatwe w utrzymaniu. Potrzebujemy terrarium lub plastikowy pojemnik z wentylacją. Oczywiście wszystko musi być odpowiednich rozmiarów. W terrarium powinno panować ciepło. 25 do 28 stopni Celsjusza. Uzyskamy to dzięki macie grzewczej, odpowiednio zamontowanej. Należy utrzymywać wysoką wilgotność i zapewnić miękkie podłoże, ale nie może to być torf kokosowy. Musi to być specjalne podłoże dla krocionogów. Więcej informacji dowiesz się na kanale. Zapraszam do subskrypcji.